Księga Zachariasza, rozdział piąty.
Potem znowu podniosłem oczy i spojrzałem, a oto był unoszący się zwój. I zapytał mnie anioł, co widzisz? Ja odpowiedziałem, widzę unoszący się zwój, dwadzieścia łokci długi i dziesięć łokci szeroki.
W czasach Zachariasza książki miały formę zwojów. dwadzieścia łokci to około dziesięć metrów, dziesięć łokci to około pięciu metrów. Na takim zwoju można było zapisać bardzo wiele.
Wtedy rzekł do mnie, to jest klątwa, która spadała na cały kraj. Dlatego każdy złodziej według niej będzie potępiony i każdy krzywoprzysięzca według niej będzie potępiony.
Bóg przeprowadził sąd bardzo szczegółowo, zapisał, kto w czym przewinił i co go za to spotka. Anioł wspomniał o złodziejach i krzywoprzysięzcach. Pewnie Bogu szczególnie zależało na tym, aby tych grzechów nie było w Izraelu.
Zesłałem ją, mówi Pan zastępów, i wchodzi do domu złodzieja, i do domu tego, kto fałszywie na moje imię przysięga, i pozostaje w jego domu, i niszczy go wraz z jego drzewem i jego kamieniami.
Tak jak każde słowo pochodzące od Boga, także ta klątwa działała i miała moc. Niszczyła złodziei i krzywoprzysięzców i niszczyła także ich domy i ogrody. Przypuszczam, że ta wizja miała wyjaśnić Zachariaszowi, dlaczego przez ostatnie kilkadziesiąt lat spadały na naród izraelski różne nieszczęścia.
Potem wystąpił anioł, który rozmawiał ze mną i rzekł do mnie, podnieś oczy i zobacz, co to wychodzi.
Anioł kazał Zachariaszowi rozejrzeć się. Słowa, które przetłumaczono, co wychodzi, dosłownie znaczą, co idzie naprzód. Miał zwrócić uwagę na jakiś poruszający się przedmiot.
Wtedy zapytałem, co to jest? A on odpowiedział, to, co wychodzi, to jest efa. I dodał, taka jest ich wina w całym kraju.
Efa to była miara objętości, równa czterdziestu lub dwudziestu dwóm litrom, a także nazwa dzbana, który miał taką objętość. Zachariasz zobaczył taki dosyć spory dzban i anioł powiedział mu, że ten dzban zawiera w sobie winę każdego w tej ziemi, czyli każdego Izraelity.
A wtem podniosła się ołowiana pokrywa i zobaczyłem kobietę siedzącą w efie.
Te słowa, które zostały przetłumaczone jako ołowiana pokrywa, dosłownie znaczą talent ołowiu. Talent to jest około trzydziestu kilogramów, także była to dosyć ciężka pokrywa. Tej kobiecie siedzącej w dzbanie trudno było ją podnieść i wydostać się.
I rzekł: to jest bezbożność. I zepchnął ją do wnętrza Efy i rzucił na jej wierzch ołowianą pokrywę.
Anioł pokazał Zachariaszowi tą bezbożność siedzącą w dzbanie. Ona chyba próbowała się wydostać, kiedy zobaczyła, że pokrywa jest otwarta, więc ją zepchnął z powrotem i zamknął pokrywę.
Znowu podniosłem oczy i spojrzałem, a oto wyszły dwie kobiety, których skrzydła poruszał wiatr, a miały skrzydła jak skrzydła bocianie. I one podniosły Efę między niebo a ziemię.
Dzban z bezbożnością podniosły jakieś dwie anielice, które miały bocianie skrzydła. Bociany latają daleko, także można się było domyślić, że ich zadaniem jest usunąć tę bezbożność gdzieś daleko.
Wtedy zapytałem anioła, który rozmawiał ze mną, dokąd one zaniosą Efę? I odpowiedział mi, będzie dla niej wzniesiona świątynia w ziemi Sinear, a gdy będzie gotowa, postawię ją tam na cokole.
W ziemi Sinear budowano wieżę Babel. Ta ziemia wchodziła w skład państwa babilońskiego, które zniszczyło królestwo Judy. Przez tą wizję Bóg zapowiedział Zachariaszowi, że usunie bezbożność z Izraela i przeniesie ją do ziemi Sinear. Ta ziemia stanie się ośrodkiem bezbożności, ośrodkiem buntu przeciwko Bogu, tak jak to już niejednokrotnie było w przeszłości. Jan w Apokalipsie pisał o Wielkim Babilonie, czyli w czasach ostatecznych będzie wyraźnie widać, że ten główny ośrodek buntu przeciwko Bogu znajduje się w dorzeczu Eufratu i Tygrysu.
Życiem, jestem drogą do domu. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem, jestem drogą do domu.